Cześć, witajcie, a dzisiaj mam dla was po długiej przerwie kolejny odcinek z waszymi sezonami LEGO Ninjago, dlatego dobijemy do tysiąca łapek w górę pod tym materiałem oraz zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału, a dla motywacji wyświetlam ostatnich dziesięciu nowych subskrybentów, a tak poza tym co jakiś czas wypada przypomnieć, że ponad pięćdziesiąt procent z was ogląda moje filmy, a nie subskrybuje mojego kanału, a więc drogi widzu, zasubskrybuj, bo to cię nic nie kosztuje, a mnie motywuje do dalszej pracy. Koniecznie oglądajcie do końca. Bardzo, bardzo dużo osób chciało, aby ta seria powróciła, więc stwierdziłem, co mi szkodzi. Materiały z waszymi pomysłami na kolejne sezony LEGO Ninjago będę publikował w momencie, gdy nic nowego nie będzie się działo w świecie LEGO Ninjago. Oczywiście cały czas zachęcam was, abyście wrzucali w sekcji komentarzy pod tym filmem wasze pomysły na nowe przygody ninja. Przed nami dość obszerny pomysł na sezon szesnasty o nazwie Podróż Przemiany. Ninja ubolewają, że Nia odeszła. Najbardziej to przeżywają Jay oraz Kai, którzy chcą, żeby Nia wróciła. Pewnego dnia Jay idzie do wężonów, tych z pierwszego sezonu, w nadziei, że znajdzie w ich bibliotece sposób na przywrócenie Nii do stanu człowieka. Tymczasem Kai idzie do knajpy z kluskami mistrza Chena, gdzie spotyka się ze Skylor. Dziewczyna próbuje pocieszyć mistrza ognia, ale jej nie wychodzi. Wężonowie wpuszczają Jaya do swej biblioteki oraz oferują pomoc w znalezieniu tego, czego szuka. Udaje im się znaleźć książkę z legendą o amulecie zmian. Gdy czytają księgę, pokazuje się flashback z tej legendy. Legenda opowiada o magicznym amulecie, którego używał pierwszy mistrz Spinjitzu do zmiany w różne istoty z krainy Oni i smoków, do ukrywania się przed nimi, kiedy chciał pobyć sam. Oczywiście robił tak, zanim stworzył resztę krain. Po stworzeniu Ninjago zabrał ze sobą amulet i wykorzystywał podczas wojny z Mrocznym Władcą i Kamienną Armią do infiltrowania ich siedzib oraz poznawania ich planów. Po stworzeniu lub narodzeniu Wu i Garmadona ukrył amulet w pewnej świątyni. Acidicus znajduje mapę na końcu księgi i wręcza ją Jayowi, który idzie szukać Kaja. Gdy go znajduje, opowiada mu wszystko, czego się dowiedział z wężonami. Obaj postanawiają odnaleźć ten amulet. Wszystko słyszy Skylor, która postanawia wyruszyć z nimi. W nocy Jay i Kai wymykają się z klasztoru. W nawiasie ubrani w odświeżone stroje z sezonu Wyspa oraz plecakami na plecach i oczywiście bronią na wszelki wypadek. Spotykają się ze Skylor i również w nawiasie, wolę tutaj akcentować te nawiasy, bo później niektórzy się mogą pogubić, noszącą całkiem nowy strój dostosowany do podróży, także plecakiem i dwoma katanami. W dokach, skąd wyruszają łodzią kupioną przez Jaya w stronę wyspy z czternastego sezonu. Kiedy dotarli na wyspę, Mammatus i reszta wyspiarzy witają ich oraz pytają, co tu robią. Ninja mówią, że wyruszyli na sekretną misję i wyspa jest po drodze. W nawiasie po raz pierwszy jest kadr na mapę prowadzącą do świątyni amuletu przemiany. Okazuje się, że mówili prawdę, iż wyspa z czternastego sezonu jest po drodze, ponieważ świątynia jest bardzo, bardzo daleko. Nawet za drugą, mroczną częścią Ninjago. Reszta drużyny Ninja, Lloyd, Cole, Zane Pixal oraz Mistrzu zastanawiają się, gdzie są Kai i Jay. Postanawiają spytać się Skylar, ale dowiadują się, że gdzieś wyjechała. Ninja postanawiają więc szukać zaginionych członków drużyny, dlatego udają się w podróż perłą przeznaczenia. Najpierw szukają na wyspie i dowiadują się, że byli tu ze Skylar i popłynęli gdzieś. Zane oraz Lloyd postanowili popłynąć do Merlopii, którą rządzi Bentomar. Okazuje się, że Nia jest jego zastępcą oraz generałem merlopiańskiej armii. Lloyd i Zane informują mistrza Wu, Pixal i Kola, że znaleźli Nię. Mówią Nii oraz Benfo, że Jay, Kai i Skylar popłynęli gdzieś na jakąś misję, o której reszta ninja nie wiedziała i proszą o pomoc w poszukiwaniach. Tymczasem Kai i Skylar rozłożyli namioty w stworzonym na mrocznej wyspie obozie, a Jay zbierał drewno na opał. Następnego dnia, gdy obudzili się, postanowili ruszać dalej, ponieważ byli blisko wyspy, na której jest świątynia. Przygotowania do odpłynięcia przerywają im jednak dziwne, fioletowo-przeźroczyste kreatury, które zniszczyły im łódź. Bohaterowie stają do walki, którą po dłuższym czasie przegrywają. Okazuje się, że kreatury są pupilami mrocznego władcy, który nie został do końca zniszczony. W nawiasie Zane niepotrzebnie poświęcił się w trzecim sezonie. Skylar po uwięzieniu użyła mocy cienia, by wydostać się z mrocznego więzienia stworzonego przez pupili Overlorda i dotyka największego z nich. Potem używa mocy zmiany wyglądu, czy jak to tam się nazywało, i zmienia się w tego stwora. Pokonuje kreatury i uwalnia przyjaciół. W nawiasie wraca do swojej normalnej formy. Tymczasem reszta ninja wraz z Nią płyną we wskazany przez wyspiarzy kierunek. Dopływają już do mrocznej wyspy, nagle widzą roztrzaskaną łódź Jaya. W nawiasie wyspiarze opisali im wygląd łodzi i przestraszyli się. Wyskakują z perły i zaczynają poszukiwania zaginionych po całej wyspie. Spotykają ich w nowym obozie, z poprzedniego nic nie zostało. Zaprowadzają Jaya i Kaja do Nii. Bohaterowie rozmawiają z nią, dlaczego wyruszyli w podróż. Dziewczyna mówi, że nie musieli tego robić. Oni jednak mówią, że chcą, żeby wróciła do nich, lecz ona odpowiada, że zawsze mogą ją odwiedzić w Merlopii. Cała drużyna oprócz niej wraca do domu. Jay postanawia wybudować coś w rodzaju bazy podwodnej w Merlopii, żeby mógł mieszkać przy niej. Sezon kończy się na scenie, gdy biała łuskowata ręka bierze amulet przemiany. Mam nadzieję, że mój pomysł spodoba ci się, ponieważ wymyślałem ten sezon około dwie i pół godziny. Zacznijmy od tego, że w tym komentarzu najbardziej podoba mi się to, że można go normalnie przeczytać, bez zbędnego domyślania się, o co mogło chodzić autorowi, chociaż momentami można się pogubić, chociażby z tymi różnymi wyspami. Najbardziej w tym pomyśle podoba mi się niebanalny skład i mam tu na myśli wspólną wyprawę Jaya, Kaja oraz Skylar. Naprawdę ciekawe połączenie. Dodatkowo doceniam też odniesienia do lokacji z ostatnich dwóch sezonów Ninjago, natomiast trochę ta już raczej można powiedzieć końcówka Po prostu dużo rzeczy za szybko się dzieje i nie ma tutaj dokładnych wyjaśnień, na przykład nagle pojawiają się na Mrocznej Wyspie. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wam się spodobał. Dzisiaj mam dla was tylko jeden pomysł, ponieważ po pierwsze jest to materiał, dzięki któremu będę mógł zobaczyć, czy jesteście faktycznie zainteresowani kontynuacją tej naszej serii z waszymi sezonami, a po drugie, bieżący tydzień, jak i również następny są dla mnie dość ciężkim okresem czasu pod względem nauki, więc wolałem po prostu wybrać jeden obszerny pomysł niż kilka po parę zdań, ale oczywiście wszystkie wasze pomysły na przyszłe sezony LEGO Ninjago postaram się wykorzystać, o ile oczywiście będą miały jakikolwiek sens. Dajcie znać w sekcji komentarzy, co myślicie o tym pomyśle, albo jak wy widzicie przyszłe sezony LEGO Ninjago, może macie odmienne zdanie w niektórych aspektach, a dzisiaj przypinam serduszko osobom, które napiszą w sekcji komentarzy sezon szesnasty. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, cześć!